Mieszkańcy Chodzieży wybrali organizację Spartakiady w głosowaniu nad budżetem obywatelskim. W imprezie wzięło udział kilkudziesięciu sportowców.
Od dawna e, nosiłam się z tym zamiarem, żeby zorganizować tego typu e, imprezę, taką imprezę sportową, e, integracyjną i taki po prostu od pomysłu do, do realizacji. Gdzie będzie brało udział dziewięć drużyn e, organizacji, stowarzyszeń działających na terenie naszego miasta.
To między innymi warsztaty terapii zajęciowej, domy pomocy społecznej, Stowarzyszenie Chodzieskich Amazonek oraz Uniwersytet Trzeciego Wieku. Uczestnicy rzucali piłką do kosza, przeciągali linę czy strzelali na bramkę. Najważniejsza była jednak dobra zabawa.
Jest super, jest takie zaangażowanie, jest tyle drużyn, taka chęć po prostu tych ćwiczeń, mimo że jeden, no, no brakuje czegoś tam, prawda, w organizmie, a jednak chcemy, ćwiczymy i jesteśmy mocni.
Na zwycięzców czekały nagrody, puchary, bony zakupowe i słodkości.